Widzowie moi drodzy, toty pomocników są już w paczkach. Są też ikony, które były wcześniej, czyli na przykład Nazario, którego chętnie bym dostał, ale paczek trochę jest już gotowych. FUT Champions jest zagrane, wystarczy tylko odebrać. Zadania też odbierzemy oczywiście. No i S B C, w których mamy, czekaj, bo się zgubiłem, rozwój tutaj, w których już mamy rozbudowy ligowe, które myślę, że będzie lepiej zostawić na całą drużynę, te karty w sensie, które potrafiamy na całą drużynę zostawić, ale do zrobienia są ważne mecze, do zrobienia jest ulepszenie linii pomocy, do zrobienia pewnie jeszcze ikona jakaś, może być ikona Toty chyba, tak? A, no to jednak ikony Toty trafić nie można, nie wiem czemu myślałem, że można, ale ikonę możemy zrobić, ulepszenie dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus też porobimy, no i proszę, Toty pomocnik, nie? Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli Blik, P S C oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki. Więc jedziemy, zaczynamy od paczki za trzydzieści coinsów. Pamiętajcie oczywiście łapencja do góry i subscriber, żeby nie przegapić potężnego openingu jakichś dwustu paczek na całą drużynę Toty, bo na głównym koncie dalej zbieram, dalej mielę i trochę już mam, więc no i będzie jeszcze więcej, więc pamiętaj, żeby nie przegapić, bo no Toty na pewno w tym roku będzie trafiony, no bo co roku jest trafiany, no to jak można nie trafić w tym roku, nie? Może będzie już dzisiaj, o tym się za chwilę przekonamy, bo w tej paczce to raczej go nie będzie. W poprzednim odcinku was pytałem, czy już coś trafiliście, niektórzy trafili, niektórzy nie, więc teraz mamy Toty pomocników, więc zapytam, czy ktoś trafił Toty pomocnika, możecie chwalić się w komentarzu, a jak ja dzisiaj nie trafię, to zaboli mnie dupencja, że nie dostałem, ale, ale jak wy dostaliście, to piszcie. Komuś na pewno się poszczęściło, no nie uwierzę, że nie. Komuś musiało. Anglia P O, Trencik, pierwszy walkout dzisiaj, dobra, i to wymienny. Szkoda, że nie podwójny, ale, ale się przyda. Może jakiś informik, coś? Przy, przydałby się? Nie, nie ma? Tomeczek Młynarz? Nie? No to pierwsze dziesięć razy osiem trzy plus dzisiaj bez toty, ale Trencikiem zacznie. Myślałem, że walkoutem zaczniemy te paczki osiem trzy plus, ale nie zaczniemy jednak. Przynajmniej nie sypło duplikatami, nie? To, to git. No to odbierzmy nagrody za FUT Champions. Standardowo jedenaście winów, bo po co więcej, bo mi się nie chce. I może w pikach odda tego toty. Jeden z czterech. Po raz pierwszy... No Ruben Dias okej. Pickens numer dwa. Chyba nie widzę żadnego toty, bo potrafi się, wiecie, ta obramówka karty już przed jakby otworzeniem wyświetlić, ale jest inform, który się przyda, okej. Zaczniemy od paki z kampanii, której, w której nigdy nic nie ma. I tym razem również. No wymiennego jakby dało, to już by był cud nad Wisłą, ale jest to tylko...
Zapomniałem. No to z tej, najlepsi, najrzadsi? Niekoniecznie, bo nie ma tutaj Toty, ale może być Oblak i to chyba będzie Jan Oblak. Bardzo dobrze, wysoki overall, podwójnie? Niestety nie. No i dwa razy osiem, pięć plus, niebiesko nie jest, informa też nie ma, trencik, więc będzie... A nie, brąz, to podwójnie powinno być? Jest podwójnie? Ale pewnie foderowo, no jak będzie Mekambe, to się zdenerwuje, bo miał toty niedawno, ale pewnie go nie będzie. Jest to Morgan. Nice. No to zadanka, zadanka, co my tu mamy? Yy, no dobra. O, to też spoko, też bierzemy oczywiście, do ikony się przyda. Jakiegoś pika dali, siedem osiem plus to od razu kliknę, jakby był toty, nie będzie. Kolejne dwa piki dali, dobra, no to dawaj. Morata numer jeden, a numer dwa. Skipniemy sobie. Okej, Tierney, nieźle. Fernando Morientes na siedem meczy. Skąd on się wziął tutaj, to nie wiem. Co nieco wjechało za te zadanka, więc nie pozostało nic innego, jak to otworzyć, a na start placu. Jakby chociaż jakiegoś informa rzuciło, to byłbym zadowolony w sumie, bo wiadomo, że liczymy na toty, nie? No, no oczywiście, że tak, ale nawet z informa z tych paczek będę zadowolony, bo będzie można zrobić kolejne rozbudowy, nie? I nie wydawać przy tym cashu, więc props. Kolejny Angol, S P D O do skipu, do skipu. Trochę powiem wam, że dużo duplikatów leci już z tych osiem trzy osiem cztery i chyba zrobimy od razu informa, nie? Bo po co to marnować, a inform nam się na pewno przyda. Jeszcze tylko tak gwoli ścisłości, do ikony na pewno potrzeba informa, nie? No właśnie, jednego potrzeba. Nie no, chyba, chyba trzaśniemy dzisiaj tą ikonę, czemu nie? A i ważne mecze jeszcze, to zrobię od razu. Ważne mecze zrobione, jeszcze obiecany informik, który zapewne poleci do przepalenia, bo z informa chyba nie da się nic trafić. Jak ktoś z was cokolwiek trafił z informa, takiego grywalnego, nawet wartego powiedzmy sto tysięcy, to niech o tym napisze w komentarzu, ja chętnie zobaczę i zrobię taki mały rekonesans, nie? Bo ja nic nie trafiłem z tego informa, dosłownie nic wartego więcej sto tysięcy, a tych informów zrobiłem z trzydzieści, może nawet więcej? Wymienny Virgil, nie, wymienna... Myślałem, że to ta babka osiem sześć. Cristiano, nie Ronaldo, Bernardo, nie Silva, ale Bruno Fernandes, tak jest, do trzech razy sztuka. Kolejny osiem osiem, Norwegia. A już myślałem, że Haaland Toty, który już nie jest w Toty. Dobra, może być Odegaard. Nie poddajemy się, naprawdę, no mimo, że nic nie leci, dalej się nie poddajemy. Jest jakiś syf, ale trzeba pozytywnie do tego podejść. Nawet jak leci taki foder, to fajnie, że leci foder, będzie przynajmniej do ikony, jest w porządku, kolejna paka, S O, Hiszpania, to nawet nie jest Laporte, ale osiem dwójki, to jest osiem trzy czy osiem dwa? osiem trzy Pau Torres, no też się przyda. Do Informa spoko, osiem dwójki też polecą w Informa. Tych sobie zamienimy, może są wymienne, to będzie kasa, a jak nie, dobra, trudno, wywalimy, tak? Trudno wywalimy, ale pozytywnie. No co ja mogę jeszcze zrobić? To nawet nie jest Oblak.
A je, jednak jest, to jednak jest on. Ja no, o, podwójny. Widzicie, pozytywnie trzeba, podwójny walkout foderu zawsze na propsie. Tylko kto wyjdzie? No nie Mekambe. osiem, osiem kolejna. Niebiesko, nie niebiesko. Niemiec, no chociaż walkout, S P O to może być Musiala, więc może być podwójnie i... Nie jest podwójnie, ale jest jeszcze lepiej, bo osiem siedem. Nie wiem, z tych paczek plus można w ogóle trafić toty, bo ja chyba przestaję w to wierzyć. S P Bernardo Silva, dobra, spoko. Jest przynajmniej foder i wiem, że na pewno już wystarczy na tą ikonę, którą mówiłem, że może zrobimy dzisiaj, więc ikona na pewno będzie, ale to, to duplikaty, dobra, to zanim ikona, to jeszcze osiem trzy razy dziesięć. Czy ulepszenie linii pomocy razy pięć, ty. Ale tu nie trzeba informa. A bo to ulepszenie linii pomocy jest do zrobienia razy trzy, a nie tylko razy jeden. Ja nie wiedział. No to jeszcze raz. Na razie mamy tak, dwa ulepszenia pomocnika i dziesięć razy osiem, trzy plus też razy dwa. Więc zacznijmy od pomocników, tylko odbierzmy Bernardo Silva. No to jazda. Pierwsze ulepszenie linii pomocy, walkout może będzie, ale toty nie ma. To nie jest Rodri, bo Rodri ma, no, Rodri ma toty. No nie zapowiada się dobrze to ulepszenie pomocnika, jak osiem cztery to najlepsza karta, ale mamy drugie, mamy drugie. Jak z drugiego odda coś, to jeszcze zrobię. Albo nie zrobię, ale zobaczmy. Nie odda. Nie, no to ulepszenie pomocników to jest giga scam, nie? No to dziesięć razy osiem, trzy plus, niebiesko daj. No raz. Odegaard zno... Hochland? Fart, fart, bo bym się chyba naprawdę <laughs> bardzo zdenerwował, jakbym dzisiaj Hochlanda dostał, nie? No to jeszcze raz... No tak. Toni Kroos podwójnie. No musi być podwójnie, no już bez przesady, nie? A jeszcze duplikaty. Dobra, wiecie co wam powiem? Idziemy teraz spróbować zrobić ikonę. Jak nie wystarczy, to dokupię, ale z tego co tam policzyłem, to na miękko powinno wystarczyć. Taktyczny informik jeszcze, szybciutki do ikony. No do ikony idealnie, do grania nie. Może chociaż w ikonie odda, bo to ty nie chce dać, może chociaż ikonę da dobrą, więc otwórzmy. Proszę, no chociaż coś! No ale... Zaskoczył mnie widok tej Prince. No nie, no... Znowu syf? Tak tylko dla waszej wiedzy. Ja to właśnie wpisuję. Prince kosztuje, uwaga, uwaga, sto dziewięć tysięcy monet. Super cena. Sokrates kosztuje, uwaga, już się ładuje, sto osiemdziesiąt tysięcy monet, a Lineker obstawiam, że jest warty swoje minimalne widełki, ale, ale tak sprawdzę, żeby nie było, że was tutaj oszukuję. Lineker, uwaga, cena sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca, minimalne widełki. Dobra, weźmy tą babę pod overa, albo bo coś, cóż innego nam zostało. I pięć jakichś paczek. To są te wymienne za ikonę plus za Plus za co? Plus za informa. Otworzymy to i zrobimy sobie jeszcze jedną tą. Jedną rozbudowę dziesięć razy osiem trzy plus na koniec. Może akurat się zwróci. A może w tych wymiennych paczkach jakiś toty, kto wie, ale... Ale wątpię. Ale nawet jak dzisiaj nic nie dostaniemy, ja nie tracę wiary, bo ja wiem, że dostaniemy tego toty na głównym koncie, bo jak niektórzy nie wiedzą, to jest poboczne konto, takie drugie, gdzie normalnie se wydajemy coinsy na jakieś informy, na wszystko. Tutaj nie szkoda, bo na głównym, na głównym trochę szkoda, bo handlujemy tam i zarabiamy coinsy. Jak chcesz ze mną zarabiać, to na grupę handlową oczywiście serdecznie zapraszam, ale, no ale na głównym no, no trochę szkoda, nie? W sumie to i tak wydałem siedemset tysięcy na paczkę za siedemset tysięcy ze sklepu, którą no chciałem bardzo otworzyć, ale to jedyne coinsy, jakie tam wydałem na paczki, a to jest takie konto, że wiesz, brakuje informa, albo pięciu, albo brakuje foderu do ikony na cały skład, to wchodzimy, kupujemy i, i to jest takie konto do zabawy. Nie trzymam na nim paczek na całą drużynę, tylko na głównym trzymam. I teraz też kupię informa, bo już mi się nie chce robić. Przynajmniej trochę tego foderu zostanie więcej w klubie, bo no, no wszystko poszło na tą ikonę. Wszystko poszło i... I co dostałem? No to ostatnia po... A nie, podgląd jeszcze, jeszcze podgląd. Czekaj, czekaj, bo jak z podglądu... Nie no, z podglądu to nie. Ale ostatnia, na dziś! Niebiesko nie ma, Jamajka, o baben, to jest ta babka osiem pięć, to słabizna. I niestety taką słabizną trzeba zakończyć, widzowie, no. No cóż mogę rzec, no zapraszam na opening, jeszcze jeden będzie na obrońców, chyba jakiś opening zrobimy, tak mi się wydaje. I zrobimy opening oczywiście na całą drużynę, a pewnie to będzie więcej niż jeden opening, bo i będą rozbudowy do zrobienia, i, i jakieś dwieście paczek, i dużo innych rzeczy, więc zasubskrybuj, żeby nie przegapić, bo gruby opening naprawdę będzie, a, a dzisiaj to tyle i zostawiam was z komentarzami, żebyście napisali, że coś trafiliście, chociaż wy, proszę, chociaż wam niech się poszczęści.